Moi drodzy, kolejny filmik, kolejne nagranie. Yy, witam Was bardzo gorąco i serdecznie. Czas włączony. To ja, Adam Razik, jesteście na kanale o malowaniu krok po kroku i zabieramy się do malowania. Dzisiaj kończę ten obraz. Yy, tak zastanawiałem się, dlaczego to tyle yy, odcinków yy, już, już tego pejzażyku, pejzażyka, pejzażyka yy, powstało. I tak sobie dzisiaj uświadomiłem, chyba to jest, i to jest chyba trafne, że yy, po prostu biorę oczywiście mój czarodziejski cienki pędzelek i najpierw zacznę od yy, rozrysowania pewnych sobie tutaj kształtów, żeby, żeby yy, wiedzieć, jak tutaj z tym postąpić. Gdzie nawet sobie tym, tym ciemnym, czarnym prawie kolorem od razu ustawiam miejsca, żeby tu odciąć, odciąć tę, tę bryłę tego, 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 tych, no, tę bryłę, jak to powiedzieć, bryłę tego, tych liści tego drzewa od, od tego tła. Dlatego, o, może w ten sposób będę sobie tutaj yy, pomagał tym pędzelkiem. I tak sobie właśnie wracając do tego, do moich, do tego, dlaczego tyle odcinków. Chyba dlatego właśnie, że yy, i do tego bym was zachęcał, yy, <laughs> nie do tego, żeby tyle malować jeden obraz, zachęcał do tego, żeby malować z natury, bądź też podpierać się jakimś, yy, chociażby fotografią. Chociaż wiem, że niektórzy nauczyciele yy, malowania czy malarstwa nie, nie polecają. No i to nie jest w ogóle nie, w ogóle jakby spojrzeć na moje filmiki tutaj na tym kanale, to wiele rzeczy, które ja tu robię, to nie powinien, nie powinien polecać. Znaczy nie wiem, dlaczego to wam polecam, no ale czy polecam. Na początku w ogóle robiłem te filmiki po to, żeby, żeby tylko rejestrować i takie było założenie, no do tej pory tak jest, żeby po prostu rejestrować, żeby to był rodzaj wideobloga, no ale później skoro, skoro uczycie się i, i większość z was, mm, tych, którzy właśnie malują, y, to właśnie tutaj po to zagląda, żeby, żeby podpatrywać i się mm, czegoś tam dowiadywać o malowaniu, no to już y, tak do tego podchodzę, że, że to jest jakiś mm, dla was właśnie nauka. Y, I wracając do mojego, do moich baranów, do mojego <laughs> wątku, to mm, dlatego ten obraz tyle powstaje, że ja po prostu robię to z, z wyobraźni. Gdybym to robił z natury, miałbym chociażby jakąś fotkę, żeby się oprzeć na jakimś... Pamiętacie, to najpierw było pejzaż taki płaski, później dodałem to drzewo i teraz się znowu z tym drzewem męczę i tę bryłę tutaj sobie tak buntuję ciągle, tutaj coś zmieniam, coś dodaję, znowu muszę tym pędzlem, yy, że tak powiem, wchodzić to i mam nadzieję, mam nadzieję, że mm, po pierwsze to mam wam co robić i macie, możecie to oglądać, jak sobie tutaj po prostu yy, z tym radzę. A po drugie, no to No to po prostu mam, yy, mam, że tak powiem, co robić i mam, yy, mogę sobie po prostu kontynuować pracę ile, ile tylko chcę, tak? Że po prostu nie ma tutaj żadnych yy, dla mnie ograniczeń, nie wiem, właśnie tego, że no jedynie może płótno nie wytrzymać i przy tej ilości farby, która już tutaj na nim jest, to może się zbuntować. Nie, no też nie, też wytrzyma, no. Mm, może tylko ta, ten walor estetyczny może nie wytrzymać, bo może później się okazać, że, że to już będzie tyle tej farby i no to może jakiś zastosowałbym, znalazłbym jakieś metody i sposoby na to, żeby yy, właśnie yy, to, że ta farba, tej farby jest tyle, żeby to było atutem tego obrazu, a nie jakimś yy, jego, yy, jako, jakim, jakąś jego wadą, tak? Także i to może być, yy, stanowić wartość tego obrazka. No, słuchajcie, no teraz to sobie po prostu teraz muszę znowu yy, znaleźć takie, mówię, gdyby to był, gdyby to był obraz malowany z natury, to już bym sobie dawno to rozstrzygnął, bo bym widział, gdzie co jest. Dlatego wszystkim tym, którzy zaczynają, to lepiej sobie nawet, jak jeżeli macie, uczycie się, to lepiej nawet sobie coś postawić, zrobić jakąś sobie martwą naturę, albo, nie wiem, malować widok zza okna, czy jakiegoś, z jakiegoś już, po, po, wracając do tego, do tego, do tej fotografii, to już lepiej to zrobić właśnie posługując się tą fotografią, ale nie po to, żeby odnajdywać tam jakiś kolor i tak dalej, jakieś te, no to też, tyle, żeby głównie kompozycję i tam skorzystać z fotografii tylko po to, żeby kompozycję, wiedzieć jak drzewo, z której strony jest cień, dlaczego w tym miejscu i, i ten cień, już takie walory tam y, artystyczne i estetyczne ty, typu y, jakiej użyć ciepłoty, jakiej tam, y, jakiego koloru, jak tą farbę wymieszać i tak dalej, y, żeby to było fajne, y, sprawiało wrażenie, nie wiem, na przykład jeżeli mówię o tym, o tym pejzażu, no to żeby to było widać, że to jest pejzaż, że to jest drzewo, że to jest jakiś tam y, krajobraz, no to po prostu tylko po to tego zdjęcia używać, żeby tam znaleźć te, te właśnie szczegóły takie dotyczące. No tutaj na przykład wiadomo, że ten, to światło nie może być w ten sposób, no bo sama, jeżeli światło pada z tej strony, to jakoś tam na przykład, nie wiem, tu powinien, to, to światło powinno się rozłożyć. Tu powinno być to najjaśniejsze, że gdzieś tam może spoza tej bryły tej, tego krzewu, jak to się, jak to się mówi, ta bryła taka, tego listowia, to może tylko gdzieś na części tutaj być taki ostry, zaraz to od razu zrobię.
ten, no, to światło, a reszta to jest w cieniu, tak? Nawet jeżeli ten, gdyby jest ta część pnia bardziej oświetlona, czy bardziej jasna będzie, to ona i tak jest, że tak powiem, w cieniu, tak? Jest takie światło, ale w cieniu. I, i tutaj powinno być też się tak, zaraz, dobrze, zaraz do tego wrócę, jeszcze skończę tym, tym pędzelkiem i to wam wytłumaczę, o co chodzi. Yy, dlatego mówię, że najlepiej to malować z natury i, i to ten. Yy, dobrze, to, to o tym, o tym właśnie chcę powiedzieć. Wracając do tego, do poprzedniego nagrania, bo też się tam urwało, nie, nie sprawdziłem w którym momencie, gdzie oferowałem wam i o to troszeczkę więcej chciałem powiedzieć na, o tych obrazach zarabiających, to mm, słuchajcie, obrazy zarabiające, tak naj, bo chyba tego, tego zabrakło w tym moim filmiku poprzednim. Naj, naj, tak, że tak powiem, najprościej rzecz ujmując, to są obrazy, które wieszasz na ścianie i mają ci tam, wiesz, bez roboty, bez, bez jakichś tam mm, twojego wkładu yy, żadnego, ani pracy, ani niczego, po prostu mają ci to przyciągnąć tą, tą kasę, kasiorkę. Natomiast yy, jeżeli jeszcze do tego włożysz jakiś wysiłek i zrobisz to, co do, do tego do, otrzymasz dodatkowo, to tym bardziej się będziesz cieszył z, z efektów, z rezultatów. Bo jak was zapewniam, będzie tam można sobie, że tak powiem, inne rzeczy, dodatkowe rzeczy do tego yy, uzyskać. I o tyle, o, to, o, to, o tym chciałem powiedzieć, nie wiem, może tego, jeżeli tego nie, nie odczytaliście w poprzednim nagraniu, to to, to chciałem właśnie teraz wam za, za komunikować, żeby, żeby to było jasne. Okej. I słuchajcie, teraz yy, znowu w tym obrazku wracam do jakiegoś takiego yy, zabawy z tym, z kolorem. Yy, podejrzewam, że to będzie bardzo yy, rzecz, yy, o, rzecz ważna, żeby yy, nie wiem, czy to teraz w tym mi się uda na nagranku, ale yy, muszę yy, tak, mniej więcej mam bryłę zaznaczoną tego, tego, yy, tego drzewa. Tu mniej więcej już jest ok, tam jeszcze też yy, podokładam, że tak powiem, podokładam. No jeszcze tutaj, yy, póki tu mam ten pędzelek, to jeszcze troszeczkę szczegółów, żeby ten obraz się tutaj w tych fragmentach zrobił ciekawszy, żeby to opowiadanie tutaj było, yy, że tak powiem, tych szczegółów, jak będzie tych detalików więcej, to od razu ten obraz nabierze takiego, wiecie, takiego, takiej rangi, że tutaj, o, troszeczkę tam podrysuję jeszcze i tak dalej. Zaraz y, trochę ze światłami i z kolorem jeszcze, y, żeby to nie było, są zbyt jednolite jeszcze plamy na, na tych, y, na niektórych z tych y, płaszczyzn, tych, tych, no, tych plam. Także tutaj też powinienem jeszcze nad tym popracować. Tutaj jeszcze w wielu, w wielu miejscach jest niedopracowany. No, ale tu mniej więcej już tak. O, ten, to drzewo też tu powinno być bardzo jasno określone, yy, gdzie jest cień, a gdzie jest światło. No i dlatego Was zachęcam i o tym mówiłem, żeby gdzieś tam podpatrywać, bo jak ja to sobie tak wymyślam, to później w niektórych miejscach się tym gubię i, i naprawdę wtedy można by było yy, yy, opowiedzieć o tym obrazie, że to jest raczej pejzaż abstrakcyjny i tam mało ma wspólnego z pejzażem, bo, bo nie, niekiedy nie oddaje to tego, jak jest w naturze, tak, że, że tu są pomylone niektóre kierunki światła i tak dalej, że tutaj gdzieś może być tak się zdarzyć, że no, że to nie jest do końca tak, jakby to było wyglądało w, w naturze. Ale tym się nie przejmuję, słuchajcie. Yy, mam nadzieję, że teraz jak dodam tego yy, jakichś tych ciemnych yy, wartości tego, tych różnych, yy, bo to te kolory, te kolory są yy, jednak widzicie, że buduje obraz kontrast, buduje obraz yy, ten kontrast tego i zestawienie tych ciemnych z jasnym barw i tych chłodnych z ciepłymi. Dlatego tutaj potrzeba jest y, zrobienia tego, żeby te rzeczy się tutaj pokazały. No, jeszcze tu parę kreseczek i już zaczynam z kolorem ostro tutaj działać. W następnym nagraniu już tylko będzie kolor, żebym tam zrezygnował już zupełnie z tego podrysowywania tym pędzelkiem. O, i tu jeszcze parę takich różnych smaczków pododaję. Ok, tam należałoby się podpisać, ja to już zrobię na koniec. Teraz biorę, wezmę najpierw pędzlem. Zrobię teraz pod, pod kręcę ten kolor tego, tego cienia w tej koronie tego drzewa, o, koronie drzewa. Chyba to jest naj, najtrafniejsze określenie tego, co tutaj się dzieje na tym. Znowu się zrobi kolor za bardzo podobny do tego, co tutaj mam na... I on powinien być raczej chłodny, kurczę. Troszeczkę bieli dodam. Bo ten fiolet się robi taki bardzo ciemny i bury, kiedy robię, mieszam z, z tym karmin z ultramaryną. Jednak ten karmin yy, z tych chińskich farbek nie bardzo jest takim, jakim bym chciał, żeby był. O, i teraz tutaj chcę, o, to będzie ten najciemniejszy kolor w tym, Na płaszczyźnie tego drzewa, czy tam na, na, jak to powiedzieć, w tej koronie tego drzewa. Tylko że znowu mi się tutaj będzie mieszał i łączył z tym, co tu jest w tym tle. Dlatego tu muszę też się odciąć od tego, zaraz ten jakiś kolor zmienić i znaleźć taki odpowiedni odcień do tego. No tutaj też parę takich rzeczy. No, przy, przy okazji zastępuję ten czarny, ten czarny yy, rysunek takim. O, nie zawsze te wszystkie białe, które tutaj plamy, które już zaznaczyłem, to teraz zostaną. No i jeszcze dodam takiej czerwieni i zrobię taki kolor. Już nie chciałem tego, o, żeby to była taka czerwień mm, najciemniejsza na tym obrazie, czyli tutaj yy, w tych partiach tego, tego cienia troszeczkę się takiej czerwieni pokazało, o, takiej bardzo mocnej, prawie brązowej. Mm, I to też będzie, że tak powiem, ten najmocniejszy akcent i walor tej czerwieni gdzieś na tym drzewie. To mi się fajnie zrobiło z tym. To troszeczkę dodam takiej, o, dobrze. Słuchajcie, i w ten sposób, w ten sposób sobie dodam tego koloru. No, za chwilę będę musiał podbić to, mm, tę czerwień podbić, yy, wydobyć tego, ten, ten, to co tam z tyłu się dzieje, na tym drugim czy trzecim planie. O, tutaj też parę takich fajnych rzeczy. O, tu z tą czerwienią, już całą czerwień, którą przeznaczyłem na ten, na palecie, którą miałem do tego nagrania, już zużyłem. No jeszcze tu w ten sposób mam. Znowu yy, pomieszałem, zrobiłem ten, ten filmik się trochę znowu tutaj mm, poprzestawiało z tymi plamami. Tu za dużo się dzieje, ale, ale zaraz. Ok, wycieram szpachlę i wchodzę w ten kolor nowy. Yy, tu, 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 czyli taki powinienem zrobić taki różyk, gdzieś tu wyjdzie o coś takiego jak tu było, to w tym. Mm, I wezmę sobie czysty jakiś pędzelek, nie trzeba za, za bardzo. Coś takiego zrobię, namieszam mm, tutaj trochę żółtej, trochę takiej właśnie karminu i zrobię taki kolor, dużo bieli, dużo bieli, troszeczkę żółtej.
No, jeszcze mam za dużo, za dużo tej, za dużo, no, czerwieni, taki się bardzo różowy zrobił, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Muszę, muszę spróbować to szpachlą, żeby, żeby mi się to nie rozmazywało. O, może to jest coś takiego. Jak szaleć, to szaleć. Niech to będzie zdecydowanie się tutaj jeszcze dodam żółtej. Mm. Już namieszam. I no, on już jest, jest i tak fakturowy ten kolor. Ten, yy, no. Ten obraz bardzo fakturowy, także nie, ba-, nie obawiam się faktury. Yy, zrobiłem taki właśnie blady róż, różyk i tutaj chcę go może trochę pędzlem go ponanoszę na początek, a później porozmazuję. To mi się trochę rozmazało już, bo to są świeże plamy od tego, od yy, tego, co przed chwilą naniosłem. O, i całkiem będzie fajny ten kolor może tu być. Przy tym fiolecie będzie fajnie z tym, yy, że tak powiem, podbiję go. No i ważne, żeby to było zabawa kolorem. Już się nie przejmujcie, trudno. Jest faktura, jest, yy, trzeba w to pójść dalej. Mm, już niech tak jest. O, tu porozmazuję. No i teraz jeszcze tam dodam, teraz, teraz tu są te miejsca takie za bardzo mm, ciemne. Jak tam z czasem jestem? No jeszcze chwileczkę mam. O, troszeczkę taki bardziej żółtego koloru dodam. No on, te, on też się pojawi na przykład, o, będzie mógł, będę mógł go to na te najjaśniejsze miejsca yy, na tym pierwszym planie też. No zobaczymy zaraz. Może żółty jeszcze troszeczkę. Niech to będzie do tego tła. Yy, to będzie ten kolor, który tutaj... Ale tutaj pojechałem teraz mocno. Grubo. Grubo, moi drodzy, grubo. No ale tak powinno być, żeby tutaj... Yy... Słuchajcie, to ma wam sprawiać yy, yy, radość, przyjemność i jak nie wychodzi, to można to... O, i całkiem fajnie się sympatycznie to zaczyna to robić. No i tylko parę takich plamek brakowało i będzie, będzie, że tak powiem, git. Będzie super. O. I tu. I już się robi ciekawie. Hmm. Teraz jeszcze wezmę ten cienki pędzelek, wrócę do tego, żeby tutaj o ten fiolet taki zrobić ciemny, a jeszcze to jest za, za, za jasne, o, do tego cienia.
Takim pędzeleczkiem to sobie porobiłem. Trochę jeszcze dodam tu jakichś szczególików. Yy, o, pewnie czarnym. Czarnym yy, tym pędzeleczkiem. No, jest super. Teraz jeszcze tego tu gdzieś pododaję. No i jeszcze ten taki żółty, bardzo biały, rozbielony. Jeszcze wezmę jeden pędzel, pędzelek i zrobię takie strzały, tylko bardzo, bardzo jaśniutkie. Już mam mało tu bieli. O, tu mam może taki z tą żółtą yy, cytrynową. Kurczę, trochę chyba przybrudziłem jakimś fioletem. Na palecie miałem. Mam nadzieję, że to się o ostanie. O i to. Może wezmę tą szpachlę, tą drugą wę, wę, węż, węższą. I tu parę takich strzaliczków malutkich gdzieś pozaznaczam. Mm. O, tutaj też polikwiduję te plameczki. O i, i tu. Jeszcze będę musiał gdzieś tam y, pododawać tego, żeby, o, żeby to, tu jakieś małe, kurczę, powinienem może pędzelkiem to lepiej zrobić. Słuchajcie, no i w ten sposób się tak, mm, że tak powiem, układam <laughs> sobie tę kompozycję. Ten obrazek y, się zrobi ciekawszy. O, tu parę takich mm, przestrzałów, prze tych, y, przebić od tego, tego tła tam, które powiedzmy gdzieś wynika z tego, tego tła, mm, tego trzeciego planu, czy tam któregoś, już dokładnie nie wiem którego. Zaraz sobie w następnym nagraniu ten poprzestrzelam jeszcze takie te, te, tego nieba. Tu dodam tego światła. O, jeszcze ten zrobię tym, yy, no może taki kolor jakiś bardzo, to światło, które jest w cieniu. Yy.